Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie. Siostry i bracia, po raz kolejny, tym razem w ostatni dzień okresu wielkanocnego, słyszymy ten piękny, chociaż bardzo krótki opis spotkania Jezusa Zmartwychwstałego ze swoimi uczniami. Widzimy uczniów, którzy są wystraszeni, którzy są zamknięci przed światem, którzy tak zwyczajnie po ludzku nie wiedzą, co mają dalej robić ze swoim życiem. Przytłacza ich strach, przytłacza ich sytuacja, z którą nie mogą sobie poradzić. I tak po ludzku wydaje się, że mają tylko dwie drogi. Albo uciec i zaprzepaścić to wszystko, co zdobyli przez te trzy lata bycia z Jezusem, albo umrzeć, za Jezusa oddać swoje życie. I zobaczmy, że pośrodku tego strachu, pośrodku tego niepokoju staje przed nimi Jezus i przynosi im przede wszystkim pokój. Te słowa już wielokrotnie w czasie okresu wielkanocnego słyszeliśmy. Pokój wam. Ale oprócz tego pokoju przynosi coś jeszcze. Przynosi uczniom dar radości. Bo już w następnym zdaniu słyszymy: uradowali się uczniowie, ujrzawszy Pana. Jezus przynosi pokój, przynosi radość, ale przynosi uczniom coś jeszcze. Mówi im: weźmijcie Ducha Świętego. To jest kolejny, bardzo ważny dar Jezusa dla uczniów. To jest zapowiedź tego, o czym słyszeliśmy w dzisiejszym czytaniu z Dziejów Apostolskich i zapowiedź tego, co dziś przeżywamy w liturgii. Jest to zapowiedź Pięćdziesiątnicy, zesłania Ducha Świętego.
Co to słowo mówi dzisiaj nam, tutaj w Winnicy w dwa tysiące piętnastym roku? Myślę, że to słowo przede wszystkim zaprasza nas do tego, abyśmy umieli w naszym życiu rozpoznać nasze strachy, nasze lęki, nasze niepokoje. Siostry i bracie, zadaj sobie pytanie dzisiaj, czego się boisz? Co może nawet teraz, w czasie tej mszy świętej, zaprząta ci głowę? Może są takie rzeczy, przez które nie możesz spać. Może są takie rzeczy, takie sytuacje, takie osoby, których tak bardzo mocno się boisz, że wręcz nie chcesz ich do siebie dopuścić, nie chcesz się z nimi zmierzyć. Tak jak uczniowie, którzy zamknęli drzwi i tego niepokoju, tego lęku do siebie nie chcieli dopuścić. I zobacz też Jezusa, który chce w to twoje życie wejść. Chce stanąć pośrodku tego twojego strachu, tego twojego niepokoju, lęku, problemu, jakkolwiek byśmy to nazwali. On chce stanąć pośrodku tego i twoją ciemność wypełnić po raz kolejny światłem swojego zmartwychwstania. W czasie ostatniej wieczerzy przed swoją śmiercią Jezus powiedział do uczniów: odwagi, ja zwyciężyłem świat. Twój problem, może twoje problemy, może to, czego się boisz, zostało już zwyciężone przez Jezusa, przez Jego krzyż, przez Jego zmartwychwstanie. Ważne jest teraz, żeby to przyjąć, żeby otworzyć Jezusowi, żeby Go zaprosić do tego wszystkiego, z czym po ludzku sobie nie radzimy. Gdy byłem jeszcze w seminarium, dostałem przy jakiejś okazji kubek, taki zwykły kubek do herbaty. Na jednej stronie tego kubka było napisane: nie mów swojemu Bogu, że masz wielki problem, a na drugiej stronie: powiedz swojemu problemowi, że masz wielkiego Boga. Nie mów swojemu Bogu, że masz wielki problem, tylko powiedz swojemu problemowi, że masz wielkiego Boga. Jak to zaproszenie ma się dokonać? Jak zaprosić Jezusa? Jak pozwolić Mu wejść do tych problemów, do tych kłopotów, do tych lęków, niepokojów? Już trochę słyszeliśmy na ten temat w czasie naszych parafialnych misji. To przede wszystkim modlitwa, codzienna rozmowa z Panem Bogiem. To przede wszystkim czytanie Słowa Bożego, kiedy to my przestajemy mówić, a nastawiamy się na słuchanie, na to, żeby usłyszeć, co Pan Bóg chce nam powiedzieć. I wreszcie trzecia rzecz to Eucharystia, to Komunia Święta.
To ciało Chrystusa, które przyjmujemy w czasie Komunii Świętej, nie jest tylko ciałem Chrystusa na sposób duchowy, jakiś metaforyczny, przenośny. To jest realne, prawdziwe ciało Chrystusa. I kiedy je przyjmujesz w Komunii Świętej, to dokonuje się fizyczne, realne zjednoczenie z Jezusem Chrystusem. Nie ma głębszego, nie ma piękniejszego, nie ma doskonalszego sposobu, żeby zjednoczyć się z samym Bogiem, jak właśnie przyjmowanie Komunii Świętej. A tak często, zobaczcie, siostry i bracia, rezygnujemy z tego. Na drodze staje nam grzech, a my pozwalamy, żeby ten grzech odłączał nas od Jezusa Chrystusa Eucharystycznego. Mamy w naszej parafii tyle możliwości do tego, żeby spowiadać się, kiedy tylko pojawi się jakiś grzech ciężki. Korzystajmy z tego. Tak, żeby nie zostawać nawet na tydzień, nawet na jedną niedzielę bez Komunii Świętej, bez tej łączności z Jezusem Chrystusem. Jeżeli w ten sposób Go będziemy przyjmować do swojego życia, powtarzam jeszcze raz, w sposób fizyczny, realny, to będzie On przychodził i będzie przemieniał nasze życie. Będzie rozświetlał je swoim światłem. Dzisiaj tutaj w tym kościele była pierwsza Komunia Święta. Prawie pięćdziesiątka dzieci po raz pierwszy przyjęła Jezusa do swojego serca. I widziałem ich przejęcie, widziałem ich taką radość z tego, że, że przystępują do tej Komunii Świętej. Pełni takiego skupienia, nie gadali, nie przeszkadzali, byli, byli przejęci tym, co się dzieje. I może warto, żebyśmy od czasu do czasu sami sobie przypomnieli naszą Komunię Świętą, pierwszą. Raczej wszyscy ją pamiętamy. I żebyśmy od czasu do czasu odnowili w sobie to pragnienie Jezusa Eucharystycznego. To pragnienie, które mieliśmy jako dzieci, żeby być blisko Jezusa, żeby być z Nim w relacji, żeby być z Nim w łączności. Chciejmy właśnie to pragnienie w sobie odnawiać, rozbudzać na nowo, żeby tej relacji, tej zażyłej łączności z Jezusem nie tracić. Siostry i bracia, wołajmy dzisiaj o Ducha Świętego. Niech z każdego serca, które jest tutaj na tej mszy świętej, płynie takie proste, ale jednocześnie bardzo głębokie wołanie: przyjdź, Duchu Święty.
Do mojego życia, do mojej relacji z sąsiadami, do mojej relacji z przyjaciółmi, do moich relacji w szkole, w pracy, do, mo- do moich relacji rodzinnych, do relacji małżeńskich, do tego, co się nie układa, co nie idzie pomyślnie. Przyjdź, Duchu Święty, do mojej relacji z Jezusem Chrystusem, która gdzieś być może już trochę wystygła, już nie jest tak gorąca. Przyjdź, Duchu Święty, i tę relację odnów, tak żebym mógł pragnąć Jezusa Chrystusa, pragnąć łączności z Nim, tej fizycznej relacji w Komunii Świętej. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Amen.